Do dwudziestego dziewiątego lutego bieżącego roku można było zgłaszać kandydatury do Nagrody Artystycznej Miasta oraz do tytułu mecenasa Kultury Szczecina. Dziś znamy już listę finalistów.
W minioną środę odbyło się wspólne posiedzenie radnych z Komisji Kultury, jak również Prezydenckiej Rady Kultury, która wybrała finalistów do tegorocznej Nagrody Artystycznej Prezydenta Miasta, jak również tych wszystkich wybrali finalistów kandydujących do tytułu mecenasa kultury. W tym roku wpłynęła rekordowa liczba zgłoszeń do Nagrody Artystycznej, bo aż ponad sześćdziesiąt wniosków wpłynęło, z czego zostało wybranych dziewiętnastu kandydatów. Z tych kandydatów została wybrana finałowa trójka. I to się właśnie odbyło na minionym posiedzeniu, wspólnym posiedzeniu.
dwudziestego dziewiątego marca na uroczystej gali zostanie wręczony tytuł mecenasa oraz nagroda główna. Wysokość nagrody w tym roku wynosi czterdzieści tysięcy złotych. Nagroda ma charakter prestiżowy.
Nagroda artystyczna jest przyznawana tym artystom, te, temu artyście, który w minionym roku dokonał rzeczy niebagatelnej, wybitnej, oczywiście na polu artystycznym, i którą wspólnie właśnie prezydent ma zamiar i chęć uhonorować taką nagrodą. Mecenas dotyczy również podobnego wydarzenia, które wydarzenie uważamy, że było najlepsze, najpiękniejsze, najbardziej wartościowe, artystyczne i wspierane przez mecenasa w minionym roku.
Zgodnie z regulaminem każdego roku można przyznać tylko jedną nagrodę i jeden tytuł mecenasa. W szczególnie uzasadnionych przypadkach możliwe będzie nieprzyznanie tych wyróżnień.